Wszystkie są samochodami marzeń, bolidami z plakatów nad twoim łóżkiem. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądałby ich ranking? Dzisiaj przedstawiam wam 10 najmocniejszych Ferrari w historii. Biorę pod uwagę samochody homologowane na drogi publiczne. Do gry wchodzą silniki spalinowe, jak i hybrydowe, gdzie uwzględniam moc systemową. Siadaj wygodnie i baw się dobrze. Na 10. miejscu stoi 812 Superfast wraz z GTS-em. 12-cylindrowe 6,5 litra, 800 koni mechanicznych bez doładowania i bez wsparcia elektrycznego. Wysoki stopień sprężania sprawia, że jednostka naprawdę słyszy liczbę oktanową i upał. Przy gorącym powietrzu sterownik łagodzi zapłon i góra obrotów niesie słabiej, dopóki dolot się nie schłodzi. Dwustopniowy dolot działa jak klucz dynamometryczny. W środku skali skraca ścieżkę powietrza, a po przekroczeniu progu obrotów otwiera pełny przekrój. Dzięki temu motor wyraźnie ożywa u góry. Bezpośredni wtrysk pod bardzo wysokim ciśnieniem bywa bezlitosny dla zabrudzonych wtryskiwaczy. Nawet drobne osady czuć jak ospałą odpowiedź na krótkie dodanie gazu. Sucha miska olejowa utrzymuje ciśnienie w przeciążeniach, ale pełna ostrość zmiennych faz rozrządu przychodzi dopiero po sensownym dogrzaniu oleju. Wciskanie pełnego na zimno to proszenie się o płaski dźwięk zamiast czystego ciągu. Po ostrym kółku ciepło resztkowe chwilowo podnosi temperaturę powietrza w kolektorze i pierwszy gaz bywa łagodniejszy, po czym przepływ wraca do optimum. Europejskie wersje z filtrem cząstek stałych zwiększają przeciwciśnienie przy niskim obciążeniu, więc pełna barwa i reakcja pojawiają się dopiero po rozgrzaniu spalin. Ten sam motor w chłodny poranek na dobrym paliwie zamienia się w żyletę i bardzo precyzyjnie przyjmuje krótkie komendy na gazie. W praktyce to auto wystawia rachunek z techniki. Jeśli przygotowujesz je prawidłowo, temperatura, paliwo, czyste wtryski, odwdzięcza się liniowym, czystym przyrostem mocy aż po czerwone pole i powtarzalnością, którą trudno dzisiaj znaleźć. Na 9. miejscu melduje się 12 Cilindri, wolnosące V12 o mocy 830 koni mechanicznych, którego charakter to długi oddech. Równomierny zapłon co 60 stopni i odchudzona grupa tłokowo-korbowa budują prędkość jak nieprzerwana fala od środka obrotów. Wszystko bez schodków między biegami. Krótka, małoobjętościowa droga powietrza sprzyja szybkiemu wkręcaniu wysoko, gdzie silnik oddaje najczystszy długi ciąg. Zamiast spektaklu pierwszego metra dostajesz stały nacisk, który nie słabnie, gdy jazda robi się szybka i długa.
Kalibracja przepustnicy jest celowo miękka na początku i liniowa dalej, co pozwala dokładnie podawać półgaz w długich łukach bez sztucznego kopnięcia. Nowa, ośmiobiegowa przekładnia gęsto kryje przełożenia, utrzymując motor w optymalnym paśmie tak, żeby ciąg był po prostu stabilnym pasem mocy, a nie serią pojedynczych uderzeń. To słychać i czuć zwłaszcza wtedy, gdy z sekwencji szybkich zakrętów wychodzisz bez zbytecznej korekty kierownicą. Auto po prostu niesie. Mapowanie zapłonu i dawki paliwa wyrównuje pracę cylinder po cylindrze przy stałym obciążeniu. To nie jest popis startu z dołu, tylko równy, twardy atak na górze, który pozwala budować tempo sektor po sektorze i trzymać je bez nerwów do kreski. W dłuższych przejazdach docenisz też to, że reakcja pozostaje powtarzalna. Kiedy powietrze robi się cieplejsze, jednostka mniej faluje czuciem niż wiele głośniejszych rywali, a stabilność na długiej prostej jest jej znakiem rozpoznawczym. Miejsce ósme. 812 Competizione i jego otwarta wersja, Aperta. Również 830 koni mechanicznych, ale z kompletnie inną ekspresją. To najbardziej wyostrzone dwunastocylindrowe serce z tej rodziny. Szczyt mocy przy obrotach na poziomie 9250 i odcięcie na blisko 9500. Uzyskane dzięki odchudzonemu zespołowi ruchomemu, m.in. tytanowe korbowody i lżejsze tłoki, oraz przeprofilowanemu wałowi i powłokom diamentopodobnym na elementach rozrządu, które tną tarcie i stabilizują zawory przy skrajnych prędkościach. Charakter jest wysokoczęstotliwościowy. Silnik łapie obroty jak instrument pomiarowy, a doładowanie dynamiczne przy bardzo dużych prędkościach tłoka daje wyraźny naddatek na samej górze, szczególnie odczuwalny przy późnym wyjściu z łuku. Sterownik prowadzi zapłon agresywnie w górnym paśmie, trzymając jednolitą falę ciśnienia. Dzięki temu krótkie ujęcia i ponowne otwarcia gazu nie mają zawahania. W Apercie akustyka dołu i cienkościennych kolektorów jest dosłownie bliżej uszu, co subiektywnie wzmacnia ciągnięcie powyżej 8000 obrotów. Nie jest to efekt specjalny, tylko po prostu krótsza droga dźwięku. Czuć też minimalnie inną odpowiedź na bardzo drobne korekty gazu, bo powietrze wiruje inaczej nad kabiną, co zmienia to, jak słyszysz i interpretujesz impuls. Ta odmiana wymaga decyzyjności. Późne, pełne otwarcie przepustnicy, szybkie cięcia między przełożeniami i zero półśrodków. Nagroda to skompresowany czas między wierzchołkiem a prostą, mierzony nie w metrach, tylko w sekundach. Na miejscu siódmym wjeżdża do nas 296 GTB i GTS. W papierach to też 830 koni mechanicznych, ale tutaj to już hybryda. Z V6 o rozwarciu 120 stopni i silnikiem elektrycznym między jednostką spalinową a skrzynią.
Dwie turbosprężarki siedzą w gorącej dolinie. Tor powietrza jest ultrakrótki, a elektryczny moment domyka dół natychmiast, więc reakcja ma dwie warstwy odczuwane jak jedną. Błyskawiczne ruszenie i płynne nabijanie obrotów. Pełna moc systemowa pojawia się, gdy bateria i chłodzenie są w rytmie. Po serii sprintów zostaje samo V6. Nadal szybkie, ale bez brutalnego pierwszego metra. Sprzęgło łączące obie jednostki zazwyczaj dołącza benzynę bezszwowo. Poza optymalnym zakresem pojawia się ułamek zwłoki, który wielu myli właśnie z dziurą do ładowania. A to po prostu synchronizacja. Hamowanie z odzyskiem daje miękki początek skoku dźwigni. Po dołączeniu hydrauliki wraca ostra reakcja. Mapy rozgrzewki trzymają dawki ciśnienia na smyczy, więc pełny gaz na zimno potrafi brzmieć, jakby nie oddychał. To ochrona, nie usterka. W odmianie z otwartym dachem do kabiny wpada oczywiście więcej tonów dolotu i świstów turbin, co subiektywnie wyostrza charakter, choć mechanika jest ta sama. Najbardziej docenisz 296 tam, gdzie liczy się czas do pełnego gazu. Na technicznych sekcjach z krótkimi prostymi potrafi oczarować stoper. Szóste miejsce. SP3 Daytona. Czyste V12 o mocy 840 koni mechanicznych w układzie centralnym. Stara, dobra szkoła. Krótki, prosty dolot z karbonowych komór tuż za głową kierowcy oznacza bardzo szybkie wkręcanie i realny efekt doładowania dynamicznego powyżej około 200 km na godzinę, który podbija górę. Kolektory o równych długościach i wysokie strojenie rezonansowe dają twardy, czysty ciąg na wysokich obrotach oraz natychmiastową odpowiedź na krótkie ujęcia. Minimalna objętość po stronie ssącej i niska bezwładność gazów przekładają się na wyjątkową szybkość reakcji. Centralny układ napędowy dodaje tej reakcji jeszcze trochę krystaliczności. Czujesz, że pedał gazu i przepływ powietrza są połączone krótkim przewodem. W wąskim oknie pomiarowym auto gra ciszej. Klapy i długość dolotu w konfiguracji quiet. Poza nim pasmo jest pełne. Szeroka przednia tablica potrafi minimalnie zasłonić wloty Ram Air. Różnicę czuć dopiero przy bardzo dużych prędkościach, ale to jeden z tych detali, które w świecie procentów decydują o odczuciu. Po krótkim postoju ciepło resztkowe na moment łagodzi pierwszy przyrost. Po sekundzie przepływ wyrównuje parametry i wraca na pełną ostrość. W sumie SP3 daje bardzo manualny dialog z przepływem. Najmniejsze zmiany kąta prawej stopy wywołują natychmiastowy, przewidywalny efekt. Na piątej pozycji ląduje legendarne LaFerrari. 963 konie mechaniczne z układu High KERS, wolnosąca dwunastka o pojemności 6,3 litra, kąt rozwarcia 65 stopni.
Charakter to ciąg na górze z dosztukowanym dołem. V12 daje szczyt przy bardzo wysokich obrotach, elektryk natomiast domyka dół i środek. Akumulator nie ładuje się z gniazda, żyje z odzysku i nadwyżki mocy V12, a sterownik celowo trzyma energię w środku skali. Podczas równej jazdy nadwyżka mocy idzie w doładowanie, żeby mieć rezerwę na następny atak. Przy bardzo dużych prędkościach wkład elektryczny maleje z racji własnych obrotów, więc końcówka długiej prostej to niemal czysta dwunastka. Najwyższy zysk z hybrydy pojawia się na wyjściach z wolnych łuków, gdzie skracasz czas reakcji całego układu. Brak napędu przedniej osi oznacza, że hybryda nie ciągnie przodem, tylko wypełnia charakterystykę momentu. To dopalacz, nie proteza. W praktyce LaFerrari uczy myślenia o energii jako o zapasie taktycznym. Nie czy, tylko gdzie i kiedy. Czwarte miejsce należy do SF90 Stradale i jego wersji Spider. To pierwsze drogowe Ferrari, które przekroczyło barierę 1000 koni mechanicznych. Pełna hybryda, ośmiocylindrowe biturbo, wał o płaskim wykorbieniu i trzy silniki elektryczne. Jednym przy przekładni z tyłu i dwoma na osi przedniej. Przód wektoruje moment koło po kole, no bo brak tutaj klasycznego dyferencjału. Więc samochód zacieśnia łuk samą siłą napędową. To odczucie, jakbyś rysował trajektorię gazem. Tylna jednostka elektryczna rozbiega wał i odpala V8 pod obciążeniem, praktycznie bez wyczuwalnego przejścia. A sama jednostka spalinowa oddycha krótkimi kanałami dolotowymi, schłodzonymi cieczą, interkulerami i nisko bezwładnościowymi sprężarkami blisko głowic. Ośmiobiegowa dwusprzęgłowa skrzynia nie ma biegu wstecznego. Cofa przednia oś elektryczna, dzięki czemu korpus przekładni jest krótszy i lżejszy, a pierwszy bieg bardzo krótki, by wykorzystać sumę momentów przy starcie. W Spiderze mechanika pozostaje ta sama. Masa mechanizmu dachu minimalnie zmienia bezwładność pionową i daje wyraźniejsze wybrzmienie dolotu, no co oczywiste. Przy połowie gazu słychać sprężarki i rezonans chłodnic tuż za głową. To auto robi z czterocyfrowej mocy narzędzie na co dzień. Przejrzyste tryby, powtarzalny efekt na wyjściu z łuku i możliwość wielokrotnego powtórzenia tego samego ruchu z tym samym skutkiem. Na trzecim stopniu podium stoi SF90XX Stradale, czyli ekstremalna wersja poprzednika. Tutaj cały układ przesunięto w stronę sprintu kwalifikacyjnego. Ostrzejsza charakterystyka napełnienia po stronie V8, krótsze ścieżki powietrza, szybkie sterowanie zaworami, a część przyrostu mocy pochodzi z bardziej zdecydowanego zarządzania energią elektryczną.
Dwa silniki z przodu pełnią rolę precyzyjnych wioseł do rotacji auta. Na ułamki sekundy system dociąża zewnętrzne koło i hamuje wewnętrzne odzyskiem, skracając samochód samym napędem. Dochodzi tryb dodatkowego dopalenia. To tak jakby układ przewidywał długość prostej i wcześniej uzgadniał z baterią ostrzejszy zastrzyk, dzięki czemu droga od życzenia do efektu na pedale gazu jest krótsza. Skrzynia w trybach torowych trzyma V8 ciaśniej przy szczycie. Cięcia gazem między biegami są krótsze, a elektryka spina przerwę momentem, więc przyrost jest odczuwalnie ciągły. Hamowanie przez przewód przeprogramowano tak, by więcej odzysku pracowało po stronie wewnętrznej zakrętu, co stabilizuje nos i otwiera szersze okno do wcześniejszego gazu. Jeśli lubisz odważne hamowania na prostych nadgarstkach, XX robi z tego sztukę użytkową. Całość jest mniej uniwersalna niż Stradale, ale szybsza i bardziej bezpośrednia w ręku kierowcy, który potrafi planować to, co robi. Drugie miejsce zajmuje nowa Testarossa. Wewnętrznie typ 849 z mocą systemową rzędu 1050 koni mechanicznych. Ośmiocylindrowa jednostka biturbo z wałem o płaskim wykorbieniu i krótkim skokiem tłoka siedzi w sztywnym bloku o zamkniętym pokładzie. Turbosprężarki z lekkimi wirnikami TIAI pracują blisko głowic, a chłodnice powietrza doładowującego, chłodzone cieczą, mają krótkie, symetryczne kanały. To daje błyskawiczne nabieranie obrotów i pełny dech już w średnim zakresie obrotów. Komory spalania formują silny wir. Wtrysk bezpośredni o bardzo wysokim ciśnieniu podaje paliwo w kilku fazach, więc charakter jest metalicznie ostry, ale pozbawiony dziur między biegami. Między silnikiem spalinowym a przekładnią pracuje silnik elektryczny, który w krótkich interwałach dokładnie dopycha moment w szczytach narastania doładowania. Dzięki temu przejście z częściowego na pełny gaz jest ciągłe, niczym jedna gęsta fala. Krótkie kolektory o równych długościach i cienkościenne odcinki gorące nadają górze wyścigowy ton, a przy półgazie sprężarki świszczą czysto, bez natarczywego gwizdu. To auto, które użytkowo podnosi sufit tego, ile razy z rzędu możesz powtórzyć krótki sprint na pełnym podparciu układu. Nie tylko masz więcej koni, ale częściej są one w pełni dostępne.
Panie, panowie, miejsce pierwsze. F80. Następca LaFerrari, Halo Car z Maranello. Z deklarowaną mocą 1200 koni mechanicznych. To hybryda, w której krótkoskokowy silnik spalinowy z bezpośrednim wtryskiem o ekstremalnym ciśnieniu i gorącą doliną z niskobezwładnościowymi sprężarkami buduje doładowanie niemal natychmiast. Część elektryczna korzysta z przekształtników z węglika krzemu i silników o spłaszczonej krzywej momentu.
This is nice. It's fast. Holy
Potrafią one wykonywać bardzo krótkie, bardzo mocne impulsy. Prewybudzić sprężarki ułamkiem sekundy przed pełnym otwarciem przepustnicy. Wypełnić przerwę podczas zmiany biegów i delikatnym przeciwmomentem stabilizować auto bez dotykania hamulca. Lekka grupa tłokowo-korbowodowa i twarda charakterystyka sprężyn zaworowych sprzyjają wysokim obrotom, a mapowanie zapłonu cylinder po cylindrze utrzymuje równą, twardą falę ciśnienia. To słychać doskonale w tym, jak samochód oddycha na długiej prostej. Bez zadyszki, bez falowania, z chirurgiczną precyzją i powtarzalnością. Krótkie, symetryczne kanały dolotu oraz cienkościenny, równodługościowy wydech dają natychmiastową odpowiedź i czystą wyścigową barwę góry. A jeżeli jesteś zainteresowany większą ilością szczegółów, to zapraszam na ostatnio dodany odcinek o właśnie tym modelu. Cała sygnatura napędu to ekstremalnie krótki czas narastania mocy, ciągłość siły przez dodanie boostu momentu w przełożeniach i możliwość modelowania przyrostu już w połowie skoku gazu. W praktyce F80 nie szuka efektu wow. Jego przewaga polega na tym, że potrafi zrealizować ten sam pełny atak kilka razy pod rząd. To nie jest teatralny rekord na jednym okrążeniu. To narzędzie, które pozwala robić metry szybko, czysto i seryjnie. To charakterystyka reakcji bliska temu z LMP1. Daj znać w komentarzu, który z tych modeli robi na tobie największe wrażenie. No i dlaczego? Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych premier. A jeśli chcesz pomóc mi tworzyć więcej takich materiałów, to link do PATRONITE znajdziesz w opisie. Widzimy się w każdy czwartek o 18:00. Dzięki za oglądanie. Cześć!